Zmodyfikowane brzuszki. Test ten sprawdza siłę mięśniową tułowia oraz brzucha. Do testu potrzebna jest karimata oraz stoper. Pozycję wyjściową stanowi leżenie tyłem, kończyny dolne są zgięte w kolanach do kąta dziewięćdziesiąt stopni. Stopy leżą na podłodze, barki są wyciągnięte do przodu, a czubki palców dotykają ud. Ćwiczenie polega na skłonie tułowia tak, aby końce palców dotknęły najwyższego punktu kolan, a następnie wyproście tułowia do pozycji wyjściowej. Do najczęściej popełnianych błędów podczas wykonywania tego testu należą: kąt w kolanach jest większy lub mniejszy niż dziewięćdziesiąt stopni, ruch nie jest płynny, ćwiczący pomaga sobie zamachem tułowia, końce palców nie dotykają najwyższego punktu kolan lub nie ma pełnego wyprostu tułowia do pozycji wyjściowej. W czasie unoszenia tułowia odcinek lędźwiowy kręgosłupa ma pozostać w kontakcie z podłożem, a głowa ma być przedłużeniem tułowia. Wynikiem testu jest ilość prawidłowo wykonanych skłonów w ciągu minuty.